Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj czytanie ogólne. Zaczynamy. Proszę pamiętać, że może rezonować częściowo, może rezonować zupełnie, może nie rezonować wcale. To zależy, moi kochani, jak tutaj Wasza energia z moją współpracuje. No i oczywiście, kochani, to zależy też, jak długo właściwie znamy się. No dobrze, ja swoją energię przekazuję do kart, kochani, i zobaczmy, co tutaj w kartach Lenormand, co się pojawia. Jeszcze sobie przełożymy. Ja cały czas tasuję tylko karty, ale dobrze, to słoneczko sobie zostawimy. Jest takie słońce, moi drodzy, tutaj na wylocie i niech będzie. Dobrze. Zaczynamy za chwileczkę, zobaczmy, czy tutaj coś się zmieniło. Tak naprawdę. Cóż, moi drodzy, troszkę ja bym powiedziała, że idą dobre zmiany. Troszkę tutaj bujacie w obłokach na pewno. Zmiany, które do Was idą, idą dobre zmiany w uczuciach, w miłości. Koniec jest jakiegoś trudnego etapu niedogadywania się, ale też y, jakichś pomówień, może plotek, jakichś trudnych takich rozmów koniec. Teraz wszystko y, będzie Wam szło jakoś łatwiej w życiu uczuciowym. Jeśli macie partnera stałego, męża czy też y, narzeczonego, to tutaj jest lepszy etap. Kończy się coś trudnego, niemożność dogadania się, niemożność y, jakiegoś takiego porozumiewania się łatwego. Tu jest teraz porozumiewanie się bez słów, łatwość. Bardzo dobrze tutaj to wszystko się pokaza- pokazało. Pokazuje się słońce, jedna z najlepszych kart w tej talii, w każdej talii w zasadzie. Słońce, które mówi o radości, o y, szczęściu w życiu. Ja myślę, że wiele osób y, przechodzi taką transformację, że już się nie martwi takimi drobnymi rzeczami, odchodzą takie stresy związane być może z rodziną, z finansami. Coś tutaj takiego odchodzi, przychodzi taka lekkość. Ale też musicie bardzo, moi drodzy, uważać, czy to w pracy e, tutaj, bo jest łatwość, ale tak, czy w pracy, czy w ogóle w życiu mogą być jakieś ryzykowne sytuacje, czy w życiu prywatnym. Wy ryzykujecie w pewnym aspekcie życia. Każdy ryzykuje, moi drodzy, na inną tutaj, że tak powiem, modłę. Niektórzy mają takie ryzyko wpisane w swój charakter. Ja widzę taką osobę, która ryzykuje, lubi ryzykować. I ta osoba nie przejmuje się tym, co mówią inni. To jest też dobre, ale też ja widzę, że tutaj ryzykujecie pewne, bo jesteście wygra- takimi wygranymi ludźmi w życiu. Ja to czuję. Ale wy teraz ryzykujecie z, jakoś tak bardzo dużo, nie wiem, może w pracy, może w życiu rodzinnym. Macie jakieś y, albo zamysły ryzykować czymś, albo już ryzykujecie. Możliwe, że w pracy zawodowej albo po prostu y, chcecie całkowitego odwróconego losu, jakiejś takiej generalnej, dużej zmiany. Na przykład tak, jeśli pracujecie u kogoś na etacie, chcecie otworzyć swój biznes. Jeśli macie swój biznes, chcecie coś dołączyć do tego, ale takiego całkowicie, moi drodzy, może nie to, że nielegalnego, nie chciałam tego powiedzieć, tylko takiego ryzykownego, tak, że to może mieć duże szanse na niepowodzenie. No wiadomo, ryzyko, no to z tym się łączy, że jest szansa na e, niepowodzenie, tak? I tutaj ja widzę, że wy chcecie tak w jakiejś sferze życia, czy w zdrowiu, czy właśnie zawodowo, biznesowo, czy też prywatnie, w uczuciach, czy chcecie jakiegoś ryzyka, bo dla was ta stagnacja Nie jest dobra. Wy chcecie czegoś więcej od losu na pewno. I to jest też dobre, tak? Myślę, że tutaj, kochani, to ryzyko nauczyło Was, nauczy Was też ym, takiego innego myślenia, bo Wy macie takie cechy charakteru w sobie. Może nie wszystkie osoby, które mnie słuchają, będą się z tym zgadzały, że te cechy waszego charakteru są takie impulsywne, jesteście troszeczkę czasem właśnie napaleni, tak jak to się mówi, na coś, tak? I wy, tak jak widzę, że chcecie coś więcej od tego życia. Oczywiście bardzo dobrze, tak? Tylko mierzcie siły na zamiary, o to chodzi. Tutaj, moi kochani, czas jest dla Was bardzo takim dobrym sprzymierzeńcem. Macie w zamysłach na pewno wiele spraw związanych z miejscem zamieszkania, a być może ryzykujecie też, bo chcecie na przykład kupić mieszkanie albo wynająć mieszkanie. I też może właśnie, bo tu jest pokazany dom, też jest pokazane wasze szczęście. Wy macie jakieś plany co do też życia właśnie takiego domowego. To nie tylko musi być ryzyko zawodowe. Może chcecie wziąć jakiś duży kredyt. Też mierzcie siły na zamiary. Tak, bo tutaj jest pokazany dobry los i czekacie na jakąś okazję. Ja widzę, że też niektóre osoby czekają na okazję. Albo zamiany, albo kupna, albo sprzedaży. I też będziecie chcieli z czymś zaryzykować. Tutaj, moi drodzy, wasze doświadczenia wcześniejsze też y, nauczyły was, jak żyć, y, y, jak tutaj sobie radzić w tym życiu, jak być dobrym graczem. Wy już się byle czym nie przejmujecie, bo przeszliście bardzo długą drogę, jakąś taką trudną w życiu, bo widać, że po prostu nauczyliście się omijać takie przeszkody, wychodzić z jakiegoś trudnego labiryntu życiowego. Tutaj, moi drodzy, szykuje się właśnie, jest przy Was dobry los, jest miłość i to dosyć głęboka, poważne uczucie. Jeśli nawet nie macie jeszcze w tej chwili partnera, a oglądacie to, to do pięciu tygodni jest szansa na Miłość życia. E, oczywiście. I jest szansa też na podróż do pięciu tygodni. Piękną podróż właśnie z partnerem. Tutaj bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty, ale jest właśnie nieodgadnione, no odgadnione już to ryzyko, bo ja troszeczkę tak powiedziałam, że to może być we wszystkich sferach w zasadzie życiowych to ryzyko, ale uważajcie, tak, nie ryzykujcie zanadto, nie stawiajcie może wszystkiego na jedną kartę. Jeśli ktoś będzie chciał wziąć na mieszkanie, na dom, na cokolwiek, jakiś duży kredyt, na jakiś biznes, to też poradźcie się jakiegoś fachowca. Przeprowadzajcie umowę z prawnikiem, tak? Weźcie sobie jakiegoś prawnika finansowego, kochani. Róbcie jakieś takie rzeczy, ale z osobą kompetentną, z fachowcem. No dobrze. To tak ogólnie ja bym powiedziała. Macie dobry los, chcecie ryzykować dalej. Chcecie zmiany. No właśnie, jest ta zmiana tutaj, kochani. Tak. Zmiana, która przyjdzie do pięciu tygodni. Zmiana będzie dotyczyła też takiego, moi drodzy, porządku dnia. Być może zmienicie sobie swój plan pracy, grafik w pracy. Przyglądajcie się szczegółom, zastanawiajcie się, moi drodzy, bardziej nad tym, co robicie, ustalić jakieś priorytety, co robicie najpierw. To jest też bardzo ważne. Takie skupienie, moi drodzy, jest potrzebne na pracy, no na miłości. Ta miłość jest, ale tutaj głównie tak mi się wydaje, że na pracy to skupienie jest potrzebne. Tak, na pracy, żeby nie oszukiwać w tej pracy samego siebie, że dzisiaj coś się tam zrobi, coś się dokona, bo tutaj są takie, moi drodzy, sytuacje niejasności, że sami siebie możecie oszukiwać, ale też ktoś może was w tej pracy oszukiwać. Także uważajcie. Uważajcie na to, co robicie, a będzie dobrze. Będzie dobrze przede wszystkim, że dokonacie jakichś zmian i ja widzę drobne detale, drobne szczegóły, a zmienią naprawdę dużo. Bo tutaj jest y, potrzeba tej zmiany, bo wy już wychodzicie ze skóry, kochani. No tak się mówi.
Też, moi drodzy, do miesiąca czasu szykuje się podróż, szykują się zmiany. Będziecie mieć na pewno duże zmiany w stosunku do czy pracy zawodowej. Tutaj duże zmiany, bo trzeba po prostu nauczyć się wyboru, tak? To jest też w życiu, moi drodzy, cały, że tak powiem, pic, jak to się mówi, umiejętność dobrego wyboru, bo życie to wybory, życie to decyzje. I u Was tutaj jest sukces, moi drodzy, przypisany. Może też macie jakieś dwie prace, może potrzebujecie, moi kochani, tutaj wybrać ofertę dodatkowej pracy, może potrzebujecie zastanowić się nad wyborem podróży, bo też tutaj chodzi o podróż. Ale tu, moi drodzy, koniec, jeśli dobrze wybierzecie tak naprawdę, do kilku tygodni dobrze wybierzecie, to będziecie mieć sukces, skończą się wasze problemy. Pamiętajcie o tym. Tutaj też, moi drodzy, jest takie ostrzeżenie, uwaga na wydatki, moi kochani. Uwaga na wydatki, uwaga na, moi drodzy, sprawy trudne, związane, bo tak, wy kochacie, moi drodzy, wydawać pieniądze. Wy kochacie, wy kochacie, może jesteście uzależnieni nawet w pewnym sensie. To jest ryzyko dla was teraz. Tutaj duże. Kolejne. To jest takie niebezpieczeństwo, bo kochacie, moi drodzy, i wpędzacie się w jakieś straty. Kochacie zakupy, kochacie wydawać pieniądze i to może być do miesiąca czasu, że naprawdę trzeba będzie zwolnić z wydatkami, obrać nową drogę. Także uważamy na to, co robimy. No dobrze, moi drodzy, najważniejsze co dla Was jest, te wybory też. Najważniejsze są wybory, jakieś decyzje do podjęcia i mm, bądźcie szczerzy sami z sobą, a to Wam przyniesie dużo radości. Jest szczęście, powodzenie, ale bądźcie szczerzy sami z sobą. Działajcie, yy, moi kochani, szczerze.
Działajcie bardziej z planem, ja bym powiedziała. Tak. Tutaj oczywiście też wychodzi, że na koniec Wam powiem, że jakieś tutaj są fałszywe, do dwóch tygodni jakieś fałszywe informacje, wiadomości, które przyjdą do Was. Może to być list, może nie do końca jest prawdą. Także sprawdzajcie wszelkie informacje, które dochodzą do Was. To nie tylko są listy, ale też i es em esy, bo tutaj jest fałsz przy wiadomości, jakaś dwulicowość. Także sprawdzajcie wszystkie wiadomości, kochani. Dobrze, pozdrawiam bardzo gorąco. To wszystko, kochani, do usłyszenia w kolejnych filmikach.